Firma D J I wypuściła kolejnego drona. Mavic trzy Pro, bo dzisiaj o nim będziemy mówić, nie zrobił na mnie jakiegoś super niesamowitego wrażenia. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest zły dron, jednak z perspektywy posiadacza kilku różnych modeli stwierdzam, że nie jest mi on potrzebny do szczęścia. Standardowo zaczynamy od ceny, która niestety do najniższych nie należy. Jeżeli jesteście szczęśliwymi posiadaczami smart controllera, to tak zwanego Golasa dostaniecie już za niecałe dziewięć tysięcy. Brzmi nieco absurdalnie, ale okej. Jeżeli jednak jesteście w tej mniej szczęśliwej grupie, to tutaj ceny zaczynają się od prawie jedenastu kafli i idą w górę. Dla pro-userów mamy jeszcze wersję Cine, która będzie oferowała nam ProResy ze wszystkich trzech obiektywów oraz wbudowany dysk o pojemności jednego tera. W porównaniu do trójki czy trójki Classic jest on nieco cięższy. Różnica wynosi niby sześćdziesiąt gramów, jednak to powoduje, że w centrum Warszawy już tak łatwo nim sobie nie polatacie. Ale po więcej szczegółów odsyłam Was na stronę U L C, ewentualnie odsyłam Was również na kanał Karola, który w bardzo fajny sposób tłumaczy wszystkie możliwe przepisy, również prowadzi kursy, więc zachęcam Was do kontaktu z nim. To, co wszystkich interesuje najbardziej, to oczywiście set trzech obiektywów. Mamy tutaj dobrze znanego Hasselblada z poprzednich generacji oraz dwa teleobiektywy, które niestety, ale wprowadzają pewne ograniczenia. Jakościowo obrazek najlepiej będzie wypadał z matrycy Micro cztery trzecie. Max to pięć jeden K pięćdziesiąt F P S, z których już możemy zrobić jakąś namiastkę slow motion. Odpowiednik dwudziestu czterech milimetrów, możliwość regulowania przysłonu i w zasadzie czego chcieć więcej. Do tego dochodzą jeszcze cztery profile do nagrywania. Ten taki standardowy, neutralny, jak zwał, tak zwał, według mnie wypada bardzo fajnie. Odwzorowanie kolorów naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie i jeżeli ktoś nie zajmuje się nagrywkami, też nie zajmuje się jakąś edycją tych materiałów, to wydaje mi się, że jest to naprawdę bezpieczne rozwiązanie, a rezultaty będą bardziej niż zadowalające. Następnie mamy dwa płaskie profile D-Loga oraz D-Log M i tutaj bardzo podoba mi się tłumaczenie u zagranicznych recenzentów, którzy w bardzo fajny i prosty sposób tłumaczą, jaka jest różnica między nimi. Otóż ten z M na końcu jest mniej płaski, to jest chyba najprostsze możliwe tłumaczenie. Też prawda jest taka, że dużo szybciej i łatwiej się go edytuje, chociaż ten standardowy log nie jest też jakiś ultra skomplikowany. Jeżeli mielibyśmy w przyszłości dostać miniacza czwórkę, to osobiście nie obraziłbym się, jakby zamiast tego nieszczęsnego D-Cinelike właśnie był D-Log M. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze H L G, z którego praktycznie w ogóle nie korzystam, co nie oznacza, że on jest zły, po prostu jestem fanem korzystania z loga i kolorowaniem tych materiałów, też sprawia mi to dużo więcej fanu. Przechodzimy do największej nowości, czyli teleobiektyw odpowiednik siedemdziesiąt milimetrów. Faktycznie, tak jak mówią za granicą, zupełnie nowa perspektywa, zarówno przy filmach, jak i zdjęciach. Z drugiej jednak strony nie urwał on mi dupy, a tym bardziej jaj. Trzeba również pamiętać, że tutaj pojawią się pewne ograniczenia, mianowicie max to cztery K, sześćdziesiąt F P S, do tego nie mamy możliwości regulowania przysłoną. No i jeszcze odpada nam standardowy log, więc niestety coś za coś. Z drugiej jednak strony bardzo podoba mi się, jak ten obiektyw radzi sobie przy trackingu, ponieważ przy stałej przysłonie f dwa osiem daje to naprawdę taki bardzo fajny kinowy look. Do tego wszystkiego dochodzi trzeci obiektyw, odpowiednik stu sześćdziesięciu sześciu milimetrów.
Jak dla mnie przy filmowaniu jest on średnio użyteczny, ale to raczej wynika z faktu, że tutaj mamy dosyć ubogie menu i też umówmy się, jakościowo ten obrazek w pewnym momencie nie wypada najlepiej. Nieco inaczej sytuacja wygląda przy zdjęciach, ponieważ z rawa tych informacji jednak trochę będzie można wyciągnąć i jak dla mnie jest to całkiem przyzwoite. Jednak według mnie tutaj musi być spełniony jeden podstawowy warunek, w miarę dobre warunki oświetleniowe też. Na kilku różnych grupach poświęconych dronom D J I widziałem takie komentarze, że ktoś będzie robił przesiadkę z trójki czy trójki Klasika właśnie za sprawą tego trzeciego obiektywu, ponieważ ten zoom idealnie sprawdzi się przy inspekcjach dachów. Na tym akurat średnio się znam, jednak patrząc, co on potrafi, ja jestem w stanie w to uwierzyć. Dla wszystkich zainteresowanych opcją zoomu mamy tutaj jeszcze coś takiego jak tryb Explorer, który umożliwi nam przejście z dwudziestu czterech milimetrów do tak zwanego maksa. Tylko trzeba liczyć się z tym, że działa to w średnio płynny sposób i widać też takie brzydkie przeskoki, a dwa, całość odbywa się na automacie, więc znowu obrazek traci trochę na jakości. Do tego wszystkiego dochodzą jeszcze tryby autonomiczne, których nie będziemy tutaj omawiać, ponieważ jest to strata czasu i też prodroniarze w ogóle wyśmialiby mnie, że z tych opcji korzystałem. Za to, to co zrobiło na mnie duże wrażenie, to praca czujników. Tutaj muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem, jak ten dron radzi sobie w przestrzeniach, gdzie jest dosyć mało miejsca i też jak omija te wszystkie przeszkody. Za to jest akurat bardzo duży plus. Zresztą widzicie to na przebitkach, jak to gładko i płynnie wszystko działa. Słuchajcie, na dzisiaj będzie to tyle. Jeżeli czas mi pozwoli, to postaram się jeszcze przygotować materiał typu jak ten dron radzi sobie w gorszych warunkach oświetleniowych. Też muszę tutaj przyznać, że jestem trochę przerażony faktem, w którym w ogóle kierunku zmierza ten rynek dronowy, ponieważ a, te ceny są coraz wyższe, b, wcale by mnie nie zdziwiło, jakbyśmy w przyszłości dostali kolejny model, który będzie wyposażony w cztery kamery, w pięć kamer typu obiektyw ultra szerokokątny, jeszcze jakiś jeden teleobiektyw typu dwieście trzysta milimetrów. Zresztą świetnie to oddaje komentarz na YouTubie na oficjalnym kanale D J I. Na dzisiaj to tyle, widzimy się wkrótce, do zobaczenia, cześć.